Dzień dobry Państwu. Oficjalnie chciałbym się przywitać po przerwie wakacyjnej na początku nowego sezonu. Bierzemy jako Filharmonia udział w programie Dyrygent-Rezydent i naszym dyrygentem rezydentem w tym sezonie jest obecna tutaj pani Sabrina Stachel.
Dzień dobry. Jestem na takim etapie, że bardzo dużo rzeczy mnie fascynuje w pracy dyrygenta, ale ostatnio więcej zastanawiałam się nad taką komunikacją niewerbalną pomiędzy dyrygentem a orkiestrą. I oczywiście oprócz gestów, które, dzięki którym dyrygent porozumiewa się z orkiestrą, dzięki jego postawie, może wiele powiedzieć, ale jeszcze bardziej fascynuje mnie to, czego nie widać. To, czego nie widzimy, ale co muzycy w orkiestrze czują od dyrygenta. I jest to taka pewna aura, którą dyrygent wytwarza wokół siebie i ta aura sprawia, że muzycy inspirują się bardziej, że starają się bardziej, że są bardziej twórczy. I tą niewyjaśnioną aurę nazywam sztuką. Zaczniemy od Strawińskiego, poproszę. Jej, trochę się rozegramy. Na ostatniej części. Poproszę numer piętnaście z finału. Bardzo spokojnym dźwiękiem, nie forsujemy. Raz, dwa. Mm. Dobrze, podoba mi się bardzo. Zaczynałam naukę na skrzypcach w Chełmie i tam ukończyłam szkołę pierwszego stopnia, następnie w Lublinie szkołę drugiego stopnia, a na studia wybrałam się już na dyrygenturę symfoniczno-operową i tam y, zafascynowała mnie praca w grupie, praca z ludźmi y, i możliwość takiego szerszego spojrzenia na utwór, nie tylko z perspektywy jednego instrumentu, ale z perspektywy wielu różnych brzmień, y, które poznałam dzięki nauce gry na skrzypcach na początku, bo sam ten instrument jest tak bogaty, tak wiele można powiedzieć za jego pomocą, że postanowiłam zbadać głębiej, czym jest barwa, czym jest dźwięk. Idziemy.
Troszkę więcej. Idziemy dalej. Mm. Mm? Super. Nauka gry na skrzypcach otworzyła we mnie taką wrażliwość na barwę. Dzięki temu myślę, że odczuwam ją głębiej w sobie i też mogę więcej z nią zrobić w takim dużym zespole orkiestrowym. Ta, ta, tia. Tak, tam gdzie mamy y, frazy z akcentami, zawsze przedostatnia ósemka trochę lżej, ok? Poproszę crescendo większe. Raz, dwa. Pam! I crescendo. Dziękuję. Mhm. Tak sobie pomyślałam, żeby wybrać dłuższy fragment, ten. Na przykład, co pan myśli, żeby stąd zacząć w ogóle? Potem początek też bym poprosiła z tymi wejściami.
Mhm.
A może w ogóle od początku zacząć, co?
Może od początku.
Dobra.
Też zobaczymy, ile będzie czasu na to, nie?
Mhm.
To...
Ten utwór przepływa przez nas i my przekazujemy go przez pryzmat swoich doświadczeń, swojej emocjonalności, więc każde wykonanie będzie troszkę inne, pomimo tego, że wciąż jest to ten sam utwór, tak samo zapisany w nutach. Więc to wykonanie utworu zależy od osobowości dyrygenta, od jego charyzmy, od jego podejścia do tego dzieła. Raz, dwa. To jest bardzo duże wyzwanie, ponieważ taki młody dyrygent musi poradzić sobie z grupą ludzi, w której nie każdy musi się zgodzić z opinią dyrygenta, więc też y, trzeba się na to przygotować. Często w takiej zawodowej orkiestrze muzycy grający w niej mają dużo większe doświadczenie y, niż taki młody dyrygent, więc bardzo trudno jest zbudować autorytet na początku takiej y, drogi <laughs> zawodowej. Myślę, że potrzebne jest takie zbudowanie zaufania w zespole i Sprawienie, że muzycy czują się bezpiecznie, że czują się twórczo, że chce im się grać. To jest takie moje zadanie do wykonania i zawsze staram się wkładać całe serce i być sobą po prostu, żeby tych ludzi zainspirować.
Wiem, że Państwo mają tutaj swoją młodą dyrygentkę, Sabrinę Stachel. Życzę wszystkiego najlepszego, że, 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 żeby miała możliwość dyrygowania. Młodym dyrygentom, ci, którzy wkraczają, wiem jak to jest, jakie to trudne, żeby zaistniało, zaistniała wartość, czyli nazwisko, żeby ono zaczęło znaczyć, bo inaczej ludzie nie przyjdą. Tak, życzę tego najwspanialej i Państwa młodej dyrygentce życzę jak najwspanialszych i rąk, i, i, i oceny tych, tych rąk, i wszystkiego, co tworzy muzykę wielką. Wielką tą muzykę, która jest nieporównywalna do niczego, jest najwspanialsza. Jerzy Maksymiuk.